Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiejszy film należy traktować z lekkim przymrużeniem oka, dlatego że postanowiłem zebrać do kupy i pokazać 5 aplikacji, które można uruchomić w terminalu Linuxa, niezależnie w sumie od dystrybucji, które są kompletnie bezsensowne. Będą to programy, które niczego nie przyspieszają, niczego nie ułatwiają, nie pozwalają zrobić tak naprawdę niczego sensownego, ale są ciekawe, niektóre być może powodują lekki uśmiech pod nosem, a w przypadku niektórych można zadać pytanie, no fajnie, fajnie, ale w sumie po co ktoś to napisał. Więc dzisiaj lista 5 najbardziej bezsensownych moim zdaniem aplikacji, które można zainstalować na swoim Linuxie i uruchomić je w terminalu. Aplikacja numer 1 nosi dumną nazwę cmatrix i sama nazwa troszeczkę podpowiada, do czego ta aplikacja ma służyć, do czego ten program służy. Mianowicie cmatrix ma za zadanie zamienić nasz terminal w motyw chyba najbardziej rozpoznawalny z filmu o tytule Matrix, czyli płynącą zieloną ścianę tekstu. Ta ściana tekstu po uruchomieniu cmatrixa będzie tak płynęła w nieskończoność i w sumie w tej aplikacji, w tym programie nic innego się nie dzieje. Można powiedzieć, że jest to aplikacja bezsensowna i w sumie po co to zainstalować, ale w sumie to nie będę tego mówił, dlatego że to dokładnie to samo można powiedzieć o innych aplikacjach, które dzisiaj, o innych programach, które dzisiaj pokażę. Dlaczego można by użyć cmatrixa, jednak starając się znaleźć jakieś takie realne zastosowanie? No jeśli ktoś by chciał pochwalić się swoją sztuką hakerską, włączył cmatrixa i zaczął losowo wciskać różne klawisze na klawiaturze, to dla osób, które z tematem są niezaznajomione, niezapoznane, może to wyglądać mocno intrygująco. Problem jest tylko taki, że jeśli przypadkiem włączymy Ctrl-C na naszej klawiaturze, to okaże się, że nasze wielkie sztuki hakerskie znikły. No, oczywiście mówię to lekkim żartem. Druga aplikacja, która jest, no może nie moim faworytem, ale która bardzo mnie urzekła, to jest aplikacja o nazwie cowsay. I teraz, do czego służy ta aplikacja? Aplikacja cowsay przyjmuje zawsze parametr w formie tekstowej i służy do tego, żeby wyświetlić krowę i ta krowa wyświetli, czy powie w dymku to, co przekazaliśmy jako parametr. No ja przekazałem jako parametr elo i krowa powiedziała elo. Znowuż patrząc w stronę praktycznej, do czego można by użyć cowsaya, no jedyne co mi przychodzi do głowy to robienie jakiegoś dziwnego komiksu, więc jeśli ktoś chciałby zrobić komiks i wykorzystać do tego tylko i wyłącznie terminal Linuxa, to myślę, że cowsay jest idealnym rozwiązaniem. Jeśli ktoś, odnosząc się już do kolejnej aplikacji, oglądał teorię Wielkiego Podrywu lub kojarzy postać Sheldona Coopera, to zapewne domyśla się, że aplikacja, którą pokażę teraz, na pewno znajdowała się na komputerze tego bohatera. Dlaczego? Dlatego, że aplikacja o może niewiele mówiącej nazwie SL, co jest skrótem od Steam Locomotive, służy do tego, aby przez nasz terminal przejechała ciuchcia.
napędzana parą, ona przejeżdża przez nasz ekran, jest to jakoś tam względnie animowane i kiedy ciuchcia wyjedzie z ekranu, aplikacja się wyłącza. Czy jest to sensowne? Moim zdaniem nie, ale z drugiej strony, któż by nie chciał w swoim terminalu zobaczyć jeżdżącego pociągu. Aplikacja numer 4, czyli przedostatnia. A, no mógłbym tu jeszcze w sumie powiedzieć, do czego można użyć tak praktycznie tej jeżdżącej ciuchci, ale zabijcie mnie, nie mam kompletnie żadnego pomysłu i nawet nie będę próbował wymyślać, bo to może pójść w bardzo złą stronę. Aplikacja numer 4, czyli Figlet. To jest aplikacja, którą gdziekolwiek widzę, jakiekolwiek jej zastosowanie, czy mógłbym zobaczyć jej zastosowanie, dlatego że jest to aplikacja, która służy również do wyświetlania tekstu, ale służy do wyświetlania tego tekstu w taki trochę bardziej ciekawy, fikuśny sposób, mianowicie w formie takiego grubego tekstu. Tych aplikacji typu Figlet jest troszeczkę więcej, bo jest Figlet, jest Toilet, wiem, że są jeszcze inne aplikacje. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, pisałby jakiś skrypt konsolowy i chciał sobie wyświetlać jakieś informacje na wyjście, no to można by teoretycznie z Figleta skorzystać. Wiadomo, że nie jest to potrzebne i można by po prostu wyświetlić ten napis w formie tekstu i tak po prawdzie to byłby on pewnie bardziej czytelny wtedy, ale gdzieś tam powiedzmy na tle tych aplikacji, tych programów, o których dzisiaj mówię, to Figlet i tak miażdży konkurencję pod kątem jakiejkolwiek możliwości praktycznego go wykorzystania. I ostatnia aplikacja, która, nie będę ukrywał, skradła moje serce. Jest ona tak bezsensowna i nie powiem, że głupia, broń Boże, jest ona tak bezsensowna, tak nic nie zmienia w moim życiu czy życiu kogokolwiek innego, ale po prostu jest mega dla mnie, mega, mega urocza. Nazywa się asciiquarium. No i tutaj też po nazwie można troszeczkę dojść do tego, do czego ta aplikacja służy, dlatego że asciiquarium zamienia nasz terminal w akwarium. I możemy tak siedzieć i oglądać sobie rybki, które pływają po wodzie, mają swoje domki i jakoś tam ze sobą kooperują. Zdaję sobie sprawę, że to jest mega bez sensu, ale musicie uwierzyć mi na słowo, jak zainstalowałem właśnie asciiquarium i tak sobie siadłem i tak siedziałem z 50 minut i patrzyłem na te rybki. Nie urzekł mnie tak pociąg, nie urzekł mnie tak Matrix, ale asciiquarium jest naprawdę dla mnie aplikacją debeściarską, nie ma ona kompletnie żadnego sensu, ale jest to jakieś takie tak, nie wiem, urocze, słodkie, jak zwał, tak zwał, że ja mogę siedzieć i parę minut na to się gapić i po prostu <laughs> sprawia mi to jakąś głupią, dziką satysfakcję. W tym odcinku będzie to wszystko. Dziękuję wszystkim osobom, które obejrzały ten odcinek. Zapraszam standardowo do innych filmów u mnie na kanale. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.